Kontynuacja tej historyjki. Przepraszam bardzo, że się nie zakończyła w galerii, ale ona, ja jak nagrywałam wcześniej, przynajmniej wydawało mi się, że nagrywałam, to ona była nagrywana jakby w galerii i potem jeszcze do sklepu z meblami, ale okazało się, że się nie nagrało, a więc no, zrobimy od tego momentu, do którego nagrałam. No dobrze, więc muszę tu ozdobić to, co oni kupili, jakieś poduszki. Boże, a to po co? Gustu nie mają. O Boże, te kwiatki były najlepsze. Jeszcze ten obrazek. Tu nie wiem po co. Boże, jakie brzydkie są te dzieci. Ale to moje. Kurde, mój wazon nie chce się wyciągnąć. Okej, dobra, wkładam to tu, to mogę dać tutaj na ogródeczek. Dobra, no to idę teraz do... Gdzie mogę dać moje rzeczy do super make-up się martwić. Dobra, to poukładam sobie tutaj. Klik. To jest ubranko, tu jest mój lakier do paznokci. Mój baby chyba będzie zadowolony, jak to... Prawie by się spiło. Jak zobaczy, jak bardzo o siebie dbam. Jakie piękne rzeczy kupiłam. Dobra, to wszystko. Odkładam tu koszyk. Niech go zabiorą, jak tutaj przyjdą. Tu jeszcze to zabiorę. Gdzie mogę to odłożyć? Dobra, tu odłożę. Może ktoś się nabierze i to zje. Któryś z tych kilosów. Dobra. Dzieci, słuchajcie, wy tutaj nie wiem, co porobicie. Możecie iść do sąsiadki, bo ja muszę zrobić make-up. Dzisiaj przyjdzie mój baby, więc ja muszę wyglądać jak najlepiej. Tak, abym była tak, żeby widział moje całe ciało. Nie, to chyba było najładniejsze. Dzieci, idę robić make-up, nie przeszkadzajcie mi. Ups. Uff. Uff. Dobra, robimy. Muszę tutaj cała się wypsikać, abym najpiękniej na świecie pachniała. No i tak, no i muszę jeszcze tak pięknie pachnieć, że jeszcze całą łazienkę tu wypsikam. Aby mój baby jak przyszedł, to poczuł ten piękny zapach.
A więc no, ja będę czekać do baby. Dzieci, słuchajcie, bo dziś przyjdzie do mnie mój baby, więc wy tutaj siedźcie cicho, będziecie mogli sobie spać. No i to tyle. Dobra, idę do toalety. <coughs> Fuj. <coughs> Co to? Wszystko to. <coughs> Fuj. Co tak śmierdzi? Nie wiem. Uuu. Dobra, robi się już trochę ciemno. Mój baby powinien zaraz przyjść. Wy ten ubierzecie w piżamę i tu pójdźcie spać i tu się zasłońcie razem ze swoją walizką, aby mój baby nie wiedział, że nikt u mnie jest w domu, okej? Dobrze, ciociu. Mhm. Dobra, ubieramy szybko piżamę. Będzie na mnie wygodnie, myślałam. Będziemy jeden do góry, jeden na dole. No. Ciocia powiedziała, że mamy jeszcze zasłonić. Widzisz coś? Nie. Cicho. Zostawię małą szparkę i będę coś widział. Ale cicho. Dobra, on pewnie zaraz przyjdzie, więc jeszcze trochę popsikam. Śpicie? Chyba śpią, super. Trochę tylko dla mnie. To popsikam tutaj najbardziej tą łazienkę, bo tutaj będzie przychodzić i już poczuję to, że jest u mnie. Już coś siebie tutaj wypsikam. Muszę pełno tego wypsikać. Mam drugie, ale drugie użyję na jutro. No wystarczy czekać chwilę. Chciałam tu się usiąść. O, dobra, teraz przyszłem tutaj do mojej baby. <laughs> Ale dużo podzwoniłem. Zaraz dzieci obudzi. Śpicie? <coughs> Hmm? Śpię chyba. No hejka. <coughs> Ale pięknie pachniesz, baby. Dzięki. Pięknie dzisiaj wyglądasz. Czemu nosisz okulary słoneczne? A ładne? Piękne. Widzę, już się urządziłaś tu trochę. No tak, trochę się urządziłam. <coughs> Ojejku, ty gówniane. No, jak tam u ciebie? Ale tu ładnie posprzątane masz. Jesteśmy sami w domu? No sami, no bo sama mieszkam przecież. Ale tu masz pięknie, baby. No niestety nie mam nic do jedzenia, więc... No bo nic nie kupiłam dzisiaj, więc możemy zamówić pizzę, prawda? No, albo z jakiejś restauracji. To możemy zamówić w pewnej restauracji. Dobra, no to ja zadzwonię. Odsłonię trochę. Ej, widziałem, ej, śpisz. Nie tylko udaję. Widziałem ją, ale musiałeś kaszleć. No musiałam, bo nie dałam rady. No dobra, no to ja idę do toalety. O nie, o nie, o nie, on tu idzie, szybko, szybko, chowaj się. <laughs> Ale tu wali. Muszę jej to całe normalnie, nie wiem, zaleję to wodą może. Powycieram. Muszę spłukać. Dobra, no to ja już zamówiłem, to zaraz będzie. Dobra, to czekam. Ładnie dzisiaj wyglądasz. Dzięki, że masz fajną czapę. No dzięki. Jest bardzo późno. Kto tak o późnej godzinie tak dużo razy dzwoni? Ja odbiorę. Pani sąsiadka? No tak, no ja, no bo do mnie przyszło takie coś i czy to jest pani? No tak, ja to zamówiłam. Dziękuję, do widzenia. A... Super. Baby, przyszło już jedzenie. O, ale super. Proszę, to dla ciebie. Co ty to masz w rękach? Zapomniałam, że nie mam miski. Jest tylko jedno. Z tymi owocami. No cóż, no to na początku zjem sobie sama ja. Teraz ty. Ach, no okej. Niam. Teraz ten owoc masz. Masz, zjedz sobie. Masz. Było pyszne. Mhm. No, super. No. Uff. Zaraz, zaraz idę na chwilę do toalety.
Nie, moja dziewczyna nie może się dowiedzieć, że się spierdziałem. Dobrze, że tam nikt nie śpi. A. Nie będę u niej w domu przecież tego robić. Wiem, tu się spierdzę. Przecież tu nikogo nie ma, prawda? Ach, od razu lepiej. Chwila. Nie. Czemu mam mokrą pupę? O. Ja zrobiłem kleksa w majty. Słuchaj, kochanie, już muszę iść do domu. A, no dobra, no to możesz już iść. No, albo nie, jednak z tobą zostanę, tylko coś muszę zrobić. Dobrze, to ja poczekam. Kurde, miał iść, bo teraz miał przyjść ten... Powiedział mi, że to mój kolega, no ale po prostu to jest taki chłopak, który mi daje pieniądze, więc... No trudno, no. Fuj, ale tu śmierdziało. Idę do kibla, bo on poszedł. Muszę siku. O nie, o nie, o nie, on tu jest, on nie widział. Kto tam był? Chyba jakieś zatrute były te szparagi i mam już zwidy. Jednak idę do domu, pa. Zadzwoniłem. Przypadkowo. No cóż, no to i też idę spać.